Cześć, jestem The Pandzioo, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na moim serwerze majsterkowo kropka p l i dzisiaj ze mną jest
Ja.
KitKat, Lauten i Dam.
Ja.
Dzisiaj będą oni mnie oprowadzać po serwerze, ja już trochę tutaj gram, ale to będzie taki jakby pierwszy odcinek z serwera, więc oni nas oprowadzą. Jeśli chcecie się dostać na serwer, musicie napisać w komentarzu, że chcecie być, ja wtedy zobaczę, spiszemy się, zrobimy rekrutację, jeśli się dostaniecie, to będziecie, ci już się zabijają, norma.
A potem zapłacicie duszą.
Jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskry- zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. No i co, lecimy do oglądania. Dobra, oprowadzajcie mnie.
Pozdrawiam mamę.
Tak, on pozdrawia mamę. Dobra, KitKat, Kit...
A ja pozdrawiam Laurenta, którego zaraz
Pozdrawiam dwie mamy.
Ki...
będę.
KitKat, jesteś najbardziej ogarnięty w miarę, to oprowadzaj. Oprowadzaj.
Oprowadzaj.
Ok. To jest dom.
A wy we dwóch się zamknąć.
Tam też jest dom.
No, mów.
Tam jest portal. Tutaj są pajęczyny. Tutaj trochę kwiatków. Tam, tutaj jest drewno. Tam jest zamek Flafiego. Mogę go spalić?
Nie, bo to jest griefing. No i bardzo fajnie. O, proszę państwa, ale strzelanie.
Ej, bo Jezus, chłopie, od, zostaw moje
Chyba mu buty walły.
Chodź.
itemy.
Chodźmy do środka, bo środek jest bardzo fajny.
Dobra, idziemy, idziemy za KitKatem.
To jest środek.
Czarni dupy, no.
Jest bardzo fajny.
Piękny środek.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Zrobiłem takie fajne banery i to jest...
Kogo? KitKat. To jest twój dom, powiedz mi.
Tak, to jest, to jest mój dom, ale niedługo nie będzie, bo zamierzam go spalić, co?
KitKat, ej. KitKat, a mam do ciebie pytanie. Czy gwałciłeś już dzisiaj osła?
No tak, kiedy był początek Netheru.
Dzisiaj jest czwartek, pomyliło ci się.
Aha, okej, dobra.
Zrobiłem takie ładne banery, umiem robić i to jest, i to jest taki, taki fajny misio polarny. I ja mam go na, i mam go na tarczy, patrz, mam na tarczy.
Bardzo piękny. Piękny. Dobra, idziemy dalej. Tak, ci się zabijają.
Ok. Y,
Zostaw moje itemy, cepie walony, no.
czekaj, bo muszę teraz zrobić tak, okej. Więc zaraz tak. Tam u góry, o, wiem, wiem gdzie możemy pójść.
Idzie.
No dawaj. Oprowadzę, oprowadzę.
Pokaż.
Y, tutaj jest drugie piętro. I tutaj, tutaj jest balkon. Y, tutaj, tutaj ja ś-, dziękuję.
Piękny balkon.
Wiem. Y, tutaj ja śpię.
Ej, bo tutaj ważny element, tutaj kiedyś miałem łóżko, o, tutaj, o.
Nie wolno mnie podglądać, jak śpię. Y, to, tą buźkę ktoś mi zrobił sam, nawet nie wiem kto, i mam ją od początku serwera i noszę ją do każdego domku, jaki zrobię, i mam go zawsze, tą buźkę.
Zajebiste łóżko. Piękna.
Y, tutaj mam magazyn, tutaj mam więcej magazynów, tu jest pies.
Jezus, debilu walony, no.
Yy, dobra, teraz chodźmy do góry.
Ale ci KitKat nie.
Yy, tutaj.
Co to jest?
To jest dużo guzików, to jest mój strych.
Piękny strych, ale po co ci tyle...
Tutaj to jest Zdzisio.
O, pan Jasio! A, Zdzisio jednak. Siema, Zdzisiek.
No. Tutaj jest moja tajna skrzynka w środku, jak chcesz zobaczyć, proszę.
Zdzisiek spierdala!
Tu jest moja tajna skrzynka.
No, zabij.
Jakże zajebiaszcza.
Dziękuję.
Dobra.
Zabij się, no.
E, czemu? Ty masz mojego schoda? Nie, ja mam mojego schoda.
Nie.
O Jezu, a mi la, a miałem lagi tutaj.
Fajna szybka. Ej, KitKat, patrz, tu by ładnie ci wyglądało, jakbyś se tu sypialnię zrobił, zobacz. KitKat.
Musimy się niedługo przed... No nie więc no.
Dobra. Popełniam samobójstwo. Skoczyłem z balkonu.
Aha, tylko że nie z dywanu.
Dobra, KitKat, oprowadzaj dalej.
Aha. Kicie walony, zabij się po prostu.
A ja lubię jak on się
KitKat, powiesz coś? KitKat, przemów. Panie KitKat.
KitKat se poszedł. Tak.
Mi się zlagował pewien Discord. Albo...
Dla go o,
KitKat, KitKat chyba, KitKat chyba nie nadąża, tu jest piękny lisek. Dobra, KitKat nie dał rady, który kolejny oprowadza.
Już jest, jest.
Ja mam jedno.
Ok, dobra, więc tak.
O, dobra, KitKat wrócił.
Tutaj jest biały lisek Tosia, y, Simon Koteczek i y, no i to jest... Kurczę, przed chwilą czytałem jej nazwę. Y, Klementynka krowa, właśnie, to jest krowa Klementynka, którą dostałem od Lautena.
Piękna krowa.
Jej.
Tosia, a tu jest...
Dziękuję.
Następna mam duże Przemka, na, czy KitKata na zawsze.
Nie no, super, super zwierzaki, naprawdę się postarałeś.
Dziękuję. Dwa zwierzaki zabił mi, za, zabiłeś ty mi z y, Fluffym.
Bardziej za...
Dobra, tutaj mamy zejście na dół.
E, tak, dla, ponieważ to był śmiertelny pojedynek, który Fluffy przepierdolił.
<laughs> Tak,
Hej,
Tak mu trochę nie wyszło.
dobrze. Tutaj są moje wieśniaki, o których nikt nie powinien wiedzieć.
pierdolił, hej, przekręt.
Chodź zobaczyć. Są bardzo ładni, mają bardzo ładne buzie.
Tu jest pan Czesław, to jest pan Ryszard, Zdzisio widzę. O, Klement. O, i twój stary.
Me.
Mam ich pięciu w moim y, układzie.
Tak, dobrze. Chodźmy do góry. Teraz oprowadzę was o bazie Fluffy'ego.
Jezus, powiedz mi, żeby on się zabił, czy coś.
Co jeszcze raz?
Teraz oprowadzę was po bazie Fluffy'ego.
O, a ja sobie zdobyłem itemki fajne.
No właśnie, tak, bo ty je zabrałeś. Masz jeszcze buty.
Ogólnie pomnożyłem bambusy, bo miałem dwa, miałem lagę i teraz mam trzy.
Masz moje itemy?
Eee... <laughs> Dobrze, a więc teraz tak. Tutaj to jest tylko drewno dębowe. Tutaj zbieramy... Gdzie wy jesteście?
Jezus,
Gdzie wy jesteście? Chodźcie tu.
Mm, poczekaj chwilę, bo odda...
zabij się po prostu, to nie jest śmieszne naprawdę.
Poczekaj chwilę, bo oddawałem ity, dobra. Y, oni pajacują, ja...
Więc teraz tak. Tutaj...
No dawaj.
Tu jest skrzynka na mur. Yy, I tak yy, muru... Yy, mur nic nie daje.
Coś te datki...
Ale się uparli, że zrobią mur.
Coś wa... Coś marne te wasze datki.
Nieprawda.
<laughs> No pusta skrzynia. O, jest, jeden skotek.
Schody, o co ci chodzi?
Chodźmy do środka, do Flafiego. Teraz tak.
Dobra, idziemy. O, creeper!
Tutaj.
Creeper, obronię was!
Deklu, odsuń się. No co za...
Dzięki!
No chciałem szkiele...
Dzięki, Flaf!
Chciałem... Te...
Dzięki!
Dobrze.
No ogarnij dupę, Jezus, dzięki!
Proszę! Dobra, yy, lecimy <laughs> dalej.
Tutaj są bambusy Flafiego. Każdy może sobie wziąć bambusa.
Piękne bambusy.
Eee, tak.
Aż se, aż, aż skosztuję, czekaj.
Tutaj, tutaj jest podróba kostka.
Patrz, mam bambusa.
Później wam pokażę kostkę. V dwa.
Będę ci sadził bambusy.
Eee, ok, ja, ma, ja mam trzy. Dobra.
O, jest kostek.
Jezus, ogarnij dupę!
Teraz tak. Tutaj jest więcej bambusów. Mamy melony i krowy, które lagują. Yy, no, które lagują.
Ej, ale ty, ile ty masz F P S-ów, bo ciebie tak przecina z jednego miejsca na drugi. Ty nie chodzisz, cię tepiesz.
Patrz na tab.
Yy, no, mam parę F P S-ów i tysiąc dziewięćset pingu przez te krowy.
Ja walę. Ej, okej, mogę ci trochę pomóc z tymi krowami.
Krowa, krowy to moja zasługa.
Będę... Trochę wybijemy tutaj krówek. Oj, misklik.
Dzięki! Po raz trzeci!
Ale żebyś, ale że Pawcie dołącza do naszego grona.
Niechcący, tak jakoś wyszło. Dobra, KitKat, trochę ci krów wybiję, idziemy dalej. KitKat, idziemy dalej. No trochę ciemniej tnie, ale dalej ty.
Chodź. Dobrze, więc teraz tak. Chodźmy do środka. Chodźmy tutaj do, do środka. Środek tu. Środek.
Pieprze.
To, a...
No już idziemy do ciebie. Pie piękne, aż mu się...
No zabij się no po prostu, debilu walony, no!
Cofa mnie.
Aż mu się dymi tutaj. <laughs> Ej, chyba ktoś...
Tak, do...
Ktoś mu dom podpalił, dzwońcie po straż pożarną.
Hehe, nie. Dobrze, teraz <laughs> chodźmy dalej.
<laughs> Ej, no czekaj, oprowadź, oprowadź po domie, domu Flafiego, po domie Flafiego.
To jest moja farma. Ok, tylko mnie tak cofa, że ja nie wiem, gdzie ja jestem. Okej, jestem tu.
Chodź, Lauten, chodź. Chodź tu.
Nie, nie zabijajcie już Lautena, bo to naprawdę wkurza. Ale mnie cofa. Czemu mnie tak cofa? Nie cofaj mnie!
Nie wiem czemu cię cofa, ja oddaję tutaj kulturalnie itemy.
Dobrze. Tutaj, tutaj jest biały lis Flafiego. Fluffy bardzo lubi po mnie, po... Zwierzęta bardzo lubi moje kopiować. Ma, y, ma, ma kostka, chciał go nazwać ko kostek V trzy. I teraz tak, tutaj jest wejście do góry.
Mhm.
Zablokował się najwyraźniej tutaj lis, więc może zostawmy górę, bo u góry w sumie to jest dach.
Aha, dobra, ja sobie wyszłem, ale dobra.
Ok, dobra, to... Yy...
Postrzelam trochę krów z dachu. Dobra, postrzelałem, możemy iść dalej.
Dobra.
<laughs>
Ok, tylko mnie tak cofa, że...
A ja jestem głodny, ale już jest. Już się najadłem. Pa, będzie parkour po, po, po...
Ok.
Dobra, nie pykło mi ten parkour. I bum.
Chodź pod stodołę.
Ała.
Dobra, idę.
Stodoła to był, to było pierwszy, to był pierwszy budynek na całej tej wyspie.
To jest stodoła.
I to miał
Mhm.
O, kozak.
być mój dom.
Mieszkasz, miałeś mieszkać w stodole, tak?
Tak. Dobrze. To była moja farma kur, dopóki wszystkich nie zabiłem.
Super plan. Czekaj chwilę.
I teraz tak.
Czarny barwik typ sprzedaje, ja chcę kupić.
A czarny barwnik jest
O, kto go zabije?
Bo ja na...
łatwo zrobić.
Aha.
Ej, bo ja na Titanica potrzebuję dużo.
No to jakby masz takie coś jak...
Ale dobra, nie, spo, nie spoilerujmy tutaj, co będę budował, dobra.
Okej, dobra. Teraz tak, tutaj była kiedyś moja farma pumpkinów.
Pokaż, co dalej.
Tutaj jest farma wieśniaków, jest tutaj golem. I tutaj miał się odbyć pogrzeb i w sumie jeszcze się odbędzie pogrzeb Kostka, bo on mi zmarł.
O Jezu, tragedia, znicz zostawię, czekaj. Kurwa, klip! Aż, aż znicz, aż mu, patrz, aż mu znicz zostawię.
Ok. Tutaj. Tutaj jest Kostek V dwa, tylko mnie ciekawi, czy on dalej tu jest? Dalej tu jest.
Gdzie? Gdzie, bo masz laga i cię...
Tutaj w środku.
Jeszcze dalej tu jest.
Ale u mnie to ty stoisz przy tej farmie i cię biją. O, tu jesteś już, dobra. O, jest pan Kostek! O kurde, dostałem.
Ej, bo golem do niego idzie chyba.
Nie, golemy to zabijają te, te latające gówna. Fantomy.
Jem już z trzy godziny.
Dobra, ja trochę wystrzelam tych latających gówien, bo już mnie wnerwiają. Dobra, wystrzelane. Okej, KitKat, co nam jeszcze pokażesz ciekawego?
Dobra. E, Lauten, oprowadź ich po domu, y, po domu twoim i Bartka.
O, tutaj.
Wiesz, gdzie jest Bartka do mnie, bo ja już tam.
Ej, to czekaj, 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 Pandzio, Pandzio, muszę ci pokazać coś ważnego.
Dawaj.
Pa, bo tutaj kiedyś były kurczaki, ale je zabiłem. Koniec.
Brawo, jestem z ciebie dumny.
<laughs>
<laughs> Idziemy dalej.
Kręć się w, w kółko.
Tu jest mój dom. Tu jest mój dom, no, tak. Tutaj było drewno, ale ktoś stwierdził, że je podpali czy coś. Tu jest mój jeden kot, tu jest mój drugi kot, trzeci kot, tu jest łóżko.
Okej, bardzo fajnie.
Ej, bo chyba według gry dalej...
Czyli jesteś... Ej!
Ej, u was dalej jestem w łódce, czy jak?
Nie wiem, czyli jesteś kociarą, tak?
Nie.
Mhm. Dobra. Rzeczy fajne, idziemy dalej. KitKat niech ci wróci.
Ej, wy mnie tutaj widzicie, jak stoję.
E, czekaj.
Stoję tutaj u was, nie?
To, nie, siedzisz w wódce.
Ok, czyli jeżeli zrobię...
Lauten, chodź, bo ty jesteś...
No idę i żarcie muszę wziąć.
KitKat, ty jesteś bardziej ogarnięty. <laughs> Chodź, niech ci ogarnie.
Okej.
Chodź, Lauten.
No, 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 no.
Ej, a widzicie ten blok, na którym teraz stoję?
Dobra. Tak. Dobra, pokaż, stoisz, stoisz na
A, o.
Dobra.
netherracku. Dobra, y, Lauten, pokaż coś jeszcze.
Kurde.
No to chodź, tu jest, będzie dom Bartka, chyba. Mi się wydaje.
Tak, tam jest dom. Tak, to jest mały kościółek magistra. Może ja lepiej dalej będę oprowadzać, bo to się nie.
Właśnie, to jest kościół, kościół
Dobra, czekaj, Kit...
To jest kościółek magistra.
magistra.
KitKat wrócił te...
Tutaj...
Teraz KitKat oprowadza, dawaj.
Dobra.
Dobra.
Tutaj yy, można wpłacać, to jest, nie, nie, nie pomylcie się znakiem, bo to nie są, to nie jest znak dla Bartka, tylko to jest dla magistra i ja tutaj lubię bardzo wpłacać drzwi.
<laughs> Właśnie widzę.
Dobrze. Teraz dalej. Teraz dalej. Tutaj jest dom Bartka. Dom Bartka jest nudny, ma dużo psów i w sumie to tyle.
Okej, ma zajebiste wejście, tak. O, ale psów, aż by tak było szkoda, jakbym jednego walnął, czy drugiego, czy trzeciego, czy coś. Aż mi greszcie
Dobra, teraz pokażę...
Na przykład zabił wszystkie lawy.
Czy czwartego, czy piątego, czy szóstego, czy siódmego, czy siódmego. O, jeszcze tu ma kilka, ale przy...
One się na mnie patrzą, bo ja mam tarcie, nie?
ale przypadek, że ja, ale przypadek, że ja wszystkie bijała, ale przypadek. Dobra, wychodzimy sobie.
Ej, dobra, chodź. Pandzio, chodź, idziemy dalej. On zginie od tormsów na spokojnie. Dobra, więc chodźmy dalej.
Oj, sorry. Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem.
Chodź, Pandzio.
Dobra, no idę.
Chodź, idziemy dalej. Teraz tak. Teraz zobaczysz moją budkę psów. To jest bardzo duża, mała budka znaczy, ale ma bardzo dużo psów. Dobra. Ten domek w środku zawiera bardzo dużo psów. Jeżeli byś uderzył <laughs> jednego, to <laughs> to jakby śmiesznie by było.
Oni.
Oj, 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 oj!
Oni.
Au, psy mnie gonią!
I creepery też.
<laughs>
Jebać psy! Jebać, jebać policję!
Wyloguj się, lognij się.
Nie, ja się z nimi pobawię. Ej, a to są twoje psy?
Dobra, i tak.
Mogę? Nie, nie będę ci ich zabijał.
Nie, jak chcesz możesz zabić, jakby mogę sobie zrobić nowe.
Nie, no nie będę zabijał. Wyloguję się i vloguję.
Dobra, teraz tak. Tu, gdzie ja teraz, nad domem Bartka jest wielka platforma z drzewami.
Ale czekaj. A dobra, to czekaj, bo jestem po drugiej stronie tego.
Siadaj. Teraz psy będą za mną chodzić, taka cała gromada psów. Nie chcę.
Ej, one mnie dalej biją, weź ich usiać. Usać ich.
Czekaj, rozmnożę je.
Ciule!
Nie ma za co.
Siadaj.
Okej, teraz są rozmnożone.
Creeper! Creeper! Oj, oj.
Nie. Co tu jest? Bo chyba znalazłem czyjąś tajną bazę. Nie, to są po prostu schody.
Nie, to jest zejście.
To są schody.
Dobra, poradziłem sobie już.
A dobra, już wiem, czemu to są schody.
Ok, dobra. I tam jest wielka platforma z drzewami i stąd możesz sobie wziąć tam jabłka, sobie zrobić i w ogóle. Dobra, i to jest w sumie koniec oprowadzania.
Okej, dobra. Bardzo fajnie oprowadzenie. Jeszcze jest kilka baz, jeszcze jest...
A jeszcze jest, czekaj, jeszcze jest jedna, jeszcze jest tutaj farma ziemniaczków, zapomniałem, i to jest zejście na dół, jest metro, tam jest ekspiarka i to jest w sumie wszystko.
Poczekaj, bo cię, ty jesteś w jednym miejscu, ja nie wiem, gdzie ty poszłeś. Bo ty gdzieś poszłeś, a bo... Ale u mnie to ty lewitujesz.
O!
A, czekaj.
Tu jest, tu jest metro.
No.
Tu jest farma ziemniaków, tu jest farma zboża.
Fajnie. Bardzo ciekawy...
Ojej, sorry.
Wow.
No to ja idę kopać dalej netherite.
Dobra, dzięki KitKat. Jeszcze jest ogólnie kilka baz, jest jeszcze baza magistra, jest jeszcze baza... Baza, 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 jest jeszcze baza moja, jeszcze baza jest nowych, ale nowych to tam nie mają nic zbytnio fajnego. Tu jest taka największa, ja to mieszkam po prostu w ta takiej ciasnej klitce, ale się przeniosę, to będziecie widzieć w kolejnych odcinkach, w którym...
O, ja też się będę przenosić, więc też będziecie widzieć.
Yy... Tak, to też, yy, jak będziesz się przenosić, zawołaj na odcinek, będę miał content czy coś. Nie wiem, ile wyjdzie z tego odcinka, trochę tam się wytnie, trochę ten, ale w miarę wyszedł fajny.
K.
Jeszcze mogę w sumie was do magistra zaprowadzić. Lauten, idziesz ze mną do magistra?
O, ja też chcę wtedy.
E, nie chcę się.
No to chodź, KitKat.
Ja idę.
Okej, to widzimy się u magistra. Proszę państwa, KitKat miał jednak ze mną iść do magistra, oprowadzić jeszcze, porobić trochę kontentu, ale usmażyły mu się parówki na komputerze, czyli mu się przegrzał, więc...
<laughs>
Kit KitKata nie będzie.
Nie, znaczy później możemy zrobić.
Lauten...
Okej, to pa, pa, pa.
Lauten, idziesz?
No.
No to chodź. Lauten, chodź, ty będziesz.
Nie, ja spadam.
To ten.
Chodź.
Bo no.
Dobra, to KitKat jeszcze może potem przyjdzie czy coś, a my już lecimy do bazy magistra.
Okej, jesteśmy już.
U magistra tym razem ja będę doprowadzał Lautena, ponieważ Lauten tu nigdy nie był, a ja w sumie tak teoretycznie mieszkam z magistrem, mam z nim sojusz, po prostu ja mieszkam, mam też kilka baz, ale u magistra też nawet często jestem, mamy wspólne projekty, farmy i mam po prostu sojusz, więc ja tutaj znam w miarę dobrze. Okej, Lauten, to jest wielka willa magistra, on uważa, że to jest jego domek letniskowy, bo on buduje ogólnie takie duże yy, budynki, chodź tutaj, tu masz wejście. Meble, willa jeszcze nie jest ume...
To dzwonek, kozak.
Tak, willa, willa jeszcze nie jest umeblowana, więc ten...
Haha.
Tu jeszcze nie ma wejścia, możemy, można iść schodami, ale ja pójdę inaczej, chodź. Można iść schodami, ale to ci potem pokażę schody. Tu masz taką fajne, tu masz takie fajne zejście.
Dobrze.
Można sobie skoczyć. Tu masz łóżko zarąbiste magistra, tu masz jego magazyn, nie grzeb po skrzynkach, bo dostaniesz pierdol. E, tu w sumie nic nie ma i tu tyle. A, sorry, jeszcze jest, chodź. Chodź tu, chodź tu.
Świetny dom.
Tu jest jeszcze tajne zejście. Znaczy tajne. Po prostu jak tu wejdziesz, to będziesz miał problem, ale ze mną to możesz bez odcinek, chodź. Chodź do łódki. No chodź do łódki. Dobra. Okej, popłyniemy szybciutko. <clears throat> Po co wyszłeś?
Czaja. Latanie mnie wywaliło.
Boże. I muszę się po niego wracać, jak zawsze. Dobra, chodź. Siądź. Dobra, wsiadł. Tu jest jakże zarąbiste tunele magistra, one nie są jeszcze skończone. Yy, tu jest ekspiareczka. No w sumie nic tutaj nie ma oprócz ekspiarki. Ale można pokazać. W ogóle nitki se wezmę, bo mi się przydadzą. Ty nie bierz nic. Chodź, idziemy. Tyle.
Ogólnie magister jest, y, tak jakby się trochę denerwuje, jak ktoś y, mu chodzi po...
Światło.
Znaczy ja mogę chodzić, nie? Oddaj łódkę, postaw. Y, ja mogę ogólnie chodzić, ale magister nie pozwala nikomu oprócz mnie w sumie chodzić. Czasami KitKatowi, ale to też rzadko. A w sumie Lauten jest z nami w sojuszu przecież, to Lauten w miarę może, ale... Znaczy, teoretycznie nie możesz, ale wiesz, bo chodzić tylko mogę ja, ale jak coś to...
Oj,
Jesteś w sojuszu, odsuń się. <clears throat> Okej. I magister jest ogólnie groźny i nie pozwala... Nie wiem, czy on mi w sumie pozwoli to nagrywać, znaczy ogólnie nagrywać pozwoli, a on nie lubi, jak ktoś chodzi i zwiedza bez przewodnika, czyli bez niego. Ale tam, raz mi wybaczy, bo... Bo już nagrałem z nim odcinek jeden, co prowadzą mnie po całym serwerze, ale oczywiście się obraz nie nagrał, więc... Ostatni odcinek, jak nagrywałem z KitKatem i z Kocurem, to się dźwięk nie nagrał w połowie odcinka i tylko mnie było słychać, a ich nie. Więc dlatego teraz ciągle sprawdzam praktycznie, czy ten, bo nie mam jeszcze drugiego monitora, bo jeszcze mi nie przyszedł. A niedługo już będę miał, będzie git. Dobra,
O, będziesz jeszcze bardziej gamingowy, bo będziesz miał dwa monitory.
no. No. Ej, ty masz komputer, la, laptopa, nie? Ile masz cali?
No ja mam laptopa.
Ile masz cali?
Ale nie wiem.
Ale ty masz przeciętny lap-, przeciętnego laptopa masz, czyli około piętnaście dziewięć tam chyba ma przecen-, przeciętny laptop.
Coś tam z
No czekaj, chodź, bo cię pomy-, tu chodź w tą stronę. Ja mam jeden monitor dwadzieścia siedem, drugi będzie trzydzieści cztery cale. Chodź, tu jest, y, tam jest y, Mob Grinder magistra, który kończę. Nawet mi dzisiaj kończyłem go i Creeper mi wywalił. Znaczy, Mob Grinder ogólnie robił magister, ale dopiero wczoraj, dzisiaj otworzyliśmy Nether i odcinek będziecie mieli.
Czy to na dół, nie?
I ja tam y, robię ją do końca, tam jest farma żelaza, to magister będzie jeszcze kończył. To w sumie można stąd, bo tam już nic ciekawego nie ma. A tu są magistra wieśniaki. Chodź. Tu do dziurki. Chodź do dziurki. I tu są magistra wieśniaki, on to wszystko ma, ja sobie mogę to wszystko kupować, ale tylko jako jedyny. Tu są moja skrzynka, jest ta jedna. Takie jakieś śmieciowe rzeczy tu mam. No i w sumie z, z domku magistra to by było tyle.
Oj, dwa.
Mm, no to co? Poczekaj chwilę. Dobra, to już chyba się pożegnamy na tyle w tym odcinku, bo już tu nie ma w sumie nic ciekawego. W miarę wam pokazaliśmy domek ich i Laute i, i magistra. U mnie w domku w sumie już nie ma nic ciekawego. Także chodź na powierzchnię. Okej, to już będzie koniec tego odcinka.
Ja.
Dzisiaj ze mną był Lauten. Powiedz cześć.
Ja.
Tak, był Lauten. I jeszcze był yy, KitKat, ale niestety mu się komp przegrzał, no i tak wyszło jakoś, że go nie ma na końcu odcinka. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie subs, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić innych kolejnych filmów. Kliknijcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia. No i co? Do kolejnego odcinka. Pou i cześć.